Witam wszystkich. Dzisiaj akurat mam tutaj możliwość pokazania Wam montaż, w sumie już jest kocioł zamontowany. Viessmann setka. Tutaj jest tabliczka znamionowa. I ogólnie zasada montażu tutaj jest bardzo podobna jak w Polsce. Kocioł gazowy działa na takiej samej zasadzie, nic się tutaj nie zmienia. Ale jest parę takich rzeczy, których na przykład tutaj w Europie nie ma, w Polsce, w Europie. Może zacznę tutaj po kolei omówić całą instalację. Tu jeszcze pewnie będą musieli dołożyć izolację, widzę. I teraz tak, układ jest taki sam jak tutaj w kotłach Viessmanna w Polsce, czyli to jest akurat kocioł dwufunkcyjny, więc woda podgrzewana w przepływie, czyli zasilanie z tej strony, ciepła woda, zimna woda, powrót z centralnego ogrzewania i gaz. Nie wiem tylko, czy rura gazowa w wersji europejskiej jest z tej strony, dlatego że ja tam osobiście już dawno nie montowałem, ale to akurat tam najmniejszy szczegół. I teraz oni tutaj rozpoczynają montaż od tutaj zaworów spustowych. O, w tym miejscu zawory spustowe, czyli jadą sobie rurami, trójniczki, zawory spustowe, następnie dwa zawory odcinające i wstawiają tutaj, na tej linii wstawiają bypass. Następnie za bypassem mają pompę na centralnym ogrzewaniu. Tutaj akurat widzicie, że jest niespięte, z tego względu, że to jest akurat świeży montaż. Tutaj hydraulicy nie podpinają elektryki, elektrykę podpinają elektrycy. Zresztą tak jak w większości krajów. I później przyjeżdża elektryk, który ma licencję, bo bez licencji tutaj, bo z tego co słyszałem, gwarancji nie ma, więc nie wiem, ile jest w tym prawdy, a ile nie, ale musi być po prostu elektryk z licencją. I tak samo pompa tutaj za bypassem, strzałeczką w dół, czyli pcha na instalację. Zaraz za pompą tutaj jest separator powietrza, a następnie na zasilaniu oni mają podpięte naczynie przeponowe. I tutaj jest rura od powrotu bezpośrednio do instalacji. Następnie tutaj idąc już, jak jesteśmy już tutaj przy zasilaniu, tu jest dobijanie wody do centralnego, czyli automat dopuszczający. O, to jeszcze została taśma po malowaniu.
Tutaj cały zespół dobijania wody do centralnego ogrzewania. Tutaj mamy spust, oni nazwałem backflow. Tutaj mamy zawór, który mamy dobijanie wody do centralnego. Tutaj też jest zawór na naczyniu przeponowym. W Polsce zabronione, niezabronione. Wiem, że nie stosuje się tych zaworów. Nie wiem, czy reguluje to jakiś przepis. Ma być albo na szybko złączu, albo bez zaworu. Tutaj normalnie zawór na sztywno pół cala. I następnie tu mamy spust do kanalizacji. I tak samo to lecimy za zimną wodą. I oni tak tu mamy zimną wodę, zawór główny. Następnie mamy tutaj zawór odcinający tutaj na całą instalację pod kotłem gazowym. Następnie zawór spustowy tutaj z tej instalacji, czyli zaraz za zaworem nie ma tutaj żadnych na wodzie, żadnych zaworów bezpieczeństwa, żadnych filtrów, tak samo nie ma filtra na gazie. Jest tylko tutaj zawór na gazie, więc nie stosuję tutaj żadnych filtrów. Z tego, co się orientowałem, to jest jeden zbiorczy filtr na dole, dlatego że tutaj przeważnie to jest budownictwo wielorodzinne. Tu akurat jest ile? 70, może 80 apartamentów. I tak samo tutaj na ciepłej wodzie też dają zawór spustowy. Co tutaj jest z takich jeszcze innych rzeczy, to to, że gaz jest tutaj zawsze robiony na czarnych złączkach. Śrubunek tak samo czarny i nie uraczycie tutaj żadnego teflonu na gazie. Wszystko jest smarowane pastą i skręcane. Nie ma żadnego teflonu, żadnych pakułów, nie ma nic. Po prostu podwijają tylko, smarują tylko gwint i skręcają. Próba szczelności jest, wszystko działa tak samo, więc to jest akurat taka zielona pasta z poszarpanymi drobinkami teflonu, z tego co się orientowałem, i ona po prostu tutaj to dobrze uszczelnia. Następnie tutaj mamy ciepłą wodę. Na tej ciepłej wodzie mamy tutaj zawór bezpieczeństwa. A, przepraszam Was, jest tu zawór bezpieczeństwa. Jest zawór bezpieczeństwa na ciepłej wodzie. I ten zawór bezpieczeństwa tak samo ma odpływ do tutaj spustowy do pompy, pompa kondensatu. Pompa w ogóle tutaj Od spustu tu jest połączony wężyk. Wężyk jest schowany tutaj za instalacją i następnie jest tu połączony do rury PVC i tą rurą do samej góry, a tu następnie widzicie, tam jest otwór w suficie, jest przejście pod umywalkę i następnie tam jest wpięcie pod syfonem. Tak samo jeśli chodzi tutaj o rurę spustową tutaj od skroplin, idzie nam rura od skroplin i następnie wchodzi do neutralizatora kondensatu. Tutaj też neutralizator jest, z tego co wiem, jest obowiązkowy. Zawsze go montują, ten neutralizator, i następnie przez neutralizator idzie tak samo do pompki kondensatu i ona tak samo nam tutaj wyrzuca do góry. I tutaj coś, czego w Europie nie ma, czyli zawór bezpieczeństwa. O, tutaj nie wiem, czy teraz będzie widać. Widać. Tutaj u góry w kotle jest montowany specjalnie zawór bezpieczeństwa i manometr. To nie wiem, czy będzie z tej strony widać. O, tutaj jest manometr i zawór bezpieczeństwa. Następnie z tego zaworu bezpieczeństwa jest tutaj rura spustowa, która nam się łączy z tym zaworem bezpieczeństwa z ciepłej wody i zaworem bezpieczeństwa i z tym tutaj spustem z backflowa i następnie idzie tutaj do pompy kondensatu i jest tłoczone, tak jak mówiłem, do kanalizacji pod umywalką. I tyle. Wtyczki standardowe, tak jak tutaj. Tu jest taki wyłącznik. Który, nie wiem, czy to działa na zasadzie czujnika gazu. Nie wiem, ale oglądałem tutaj parę kotłów gazowych i widzę, że przy każdym kotle gazowym jest on zamontowany. Z niego też wychodzi jakieś okablowanie. Ale jak to działa, nie wiem, nie mam się kogo zapytać tutaj. Może ktoś w komentarzach dopowie, jak tutaj też montuje instalację. Tyle, co mi się udało, że tak powiem, zobaczyć, zrozumieć instalację, tyle mi się uda tutaj Wam przekazać. Więc jako tako wielkiej różnicy nie ma, poza tym, że oni tutaj dają ten bypass, my dajemy z reguły sprzęgło, no i to, że muszą domontowywać tutaj specjalnie u góry ten zawór bezpieczeństwa, przez który trzeba na samym początku odpowietrzyć cały kocioł. Jak widzicie, temperatura tutaj w Fahrenheitach podawana.
130. Powiem Wam, bardzo fajny kociołek. Trochę tutaj sobie go poglądałem. Patrzyłem, jak pracuje. Bardzo fajnie. Tyle jeśli chodzi o montaż kotła. Jak zawsze łapka w górę, komentarz dla zasięgu. Do zobaczenia w następnym odcinku.